Panie Robercie, spotykamy się w trakcie konferencji Ekopolimery, gospodarka o obiegu zamkniętym dla przetwórstwa tworzyw sztucznych. Proszę powiedzieć, jak wygląda obecnie stan regulacji w Unii Europejskiej dotyczący tworzyw sztucznych?
Oczywiście najważniejszym dokumentem jest Green Deal, czyli Zielony Ład, który niedawno opublikowała Unia. Zresztą bardzo interesujący dokument i w moim mniemaniu jakby kładący nacisk na te najbardziej istotne kwestie <clears throat> związane z ociepleniem klimatu. A z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że tworzywa sztuczne mogą tylko i wyłącznie być tym materiałem, który wpłynie na, pozytywnie na, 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 na próbę ograniczenia, ograniczenia ocieplenia klimatu, a nie negatywne. Więc tutaj on w pewnym sensie również dotyczy tworzyw sztucznych, ale mam nadzieję, że one się tutaj absolutnie obronią. A oczywiście wraca ponownie kwestia dotycząca podatku od tworzyw, czy jakbyśmy to powiedzieli, podatku od odpadów tworzyw sztucznych, które nie zostały poddane recyklingowi. Jest taki, ta, taka kwestia, która się, którą nadal podnosi Unia Europejska. W moim mniemaniu ona uderza w kraje, które mają kwestię zarządzania odpadami jeszcze przed sobą i takie jak Polska, więc uważam, że to jest bardzo jednak deprecjonujący środek i mam nadzieję, że nie zostanie, nie zostanie przez Unię wprowadzony przynajmniej w takiej formie, jaka, jakiej obecnie jest. Jest oczywiście dyrektywa Single Use Plastics, ale ona jakby już została <clears throat> wprowadzona i jest faktem, a teraz są prace w, z kolei w, w krajach członkowskich dotyczące transpozycji tej dyrektywy.
Oczywiście musimy się zgodzić, że przejście od gospodarki linearnej do gospodarki o obiegu zamkniętym jest krokiem dobrym. Natomiast jeżeli chodzi o tworzywa sztuczne, zauważamy, że dzieje się coś złego, zarówno w tym świecie medialnym, jak i w różnych ruchach społecznych. Co poszło nie tak?
Niestety większość społeczeństwa zrobiło taki skrót. E, e, śmieć, e, opakowanie, tworzywo sztuczne, problem. I tutaj Taki skrót niestety jest groźny, <clears throat> ponieważ domniemuje się, że gdyby nie było opakowań z tworzyw sztucznych, inne opakowania nie stanowiły problemu. Otóż błąd, ponieważ inne opakowania w przewadze są bardziej negatywne, mają bardziej negatywny wpływ na środowisko niż, niż opakowania z tworzyw sztucznych. Jest to związane z szeregiem kwestii, które, które, które nie tylko bezpośrednio wpływają na, na transport, wydobycie surowców i inne elementy, chociażby produkcję, czy też emisję szkodliwych substancji i tak dalej. Więc to jest, to nie jest rozwiązanie. Oczywiście gospodarka o obiegu zamkniętym to nie tylko zmiana jednych produktów na inne, znaczy to nie, akurat nie powinno być to przedmiotem, to powinno być raczej zmiana filozofii również konsumpcji, czyli raczej koncentrowanie się na produktach, produktach wielorazowego użytku, opakowań wielorazowego użytku, tam gdzie jest oczywiście to możliwe. No trudno sobie wyobrazić, że jeżeli zapakujemy na przykład mięso w opakowanie wielorazowego użytku już w sklepie, <laughs> to niewiele, to niewiele tym zyskamy, ponieważ straty będą olbrzymie, jeżeli chodzi o dostawę mięsa do, do punktu sprzedaży, więc tutaj musimy oczywiście patrzeć na to, na, na to realistycznie i sensownie, a, a nie absurdalnie e, ograniczając tam, gdzie to możliwe, opakowanie jednorazowe, bo to nie jest, to nie jest z kolei rozwiązanie.
Obserwując wszystko to, co się dzieje w branży, odnoszę wrażenie, że transpozycja e, poszczególnych regulacji unijnych e, na rynkach krajowych czasami przychodzi niektórym z coraz większym trudem. Mam oczywiście na myśli niedawną uchwałę Rady Miasta Wałbrzycha dotyczącą zakazu tworzyw sztucznych. Państwo jako Polski Związek Przetwórców Tworzyw Sztucznych głośno przeciwko temu protestowaliście.
Chciałbym powiedzieć tutaj otwarcie, że my nie, protest-, nie protestujemy przy-, przeciwko dobrym inicjatywom związanym z ochroną środowiska. Protestujemy przeciwko tego rodzaju regulacjom, które po prostu kompletnie destabilizują rynek, e, wprowadzają w błąd konsumentów, wprowadzają błędne informacje i nie mają nic wspólnego tak naprawdę z dyrektywami unijnymi, które nie ograniczają zużycia torebek foliowych, czy też torebek z tworzywa sztucznego, albo tych, które są, e, służą jako ochrona żywności, czy przeciwdziałają m, m, wprost marnotrawieniu żywności. E, przecież nie takie są zapisy dyrektywy. E, dyrektywa miała na celu tylko i wyłącznie ograniczenie stosowania tak zwanych lekkich torebek foliowych, które służą do pakowania e, produktów już opakowanych i przenoszenia go, ich do domu. I te były uznane za e, zagrożenie dla środowiska, nie jako produkt sam w sobie, bo gdyby klienci byli bardziej może świadomi i wyedukowani, to nie byłoby problemu, ale w związku z tym, że sytuację mamy taką, jaką mamy, Unia zdecydowała się na ograniczenie tego rodzaju torebek. Więc tutaj jest oczywiście poważne nieporozumienie, jeżeli Rada Miejska nie rozróżnia e, opakowań z tworzyw sztucznych, a opakowań ze spienionego polistyrenu, jakie są przedmiotem dyrektywy, no to, no to to jest jednak poważny problem. Czy też zakazuje stosowania butelek P E T, gdzie dyrektywa w ogóle nie, nie, nie mówi o zakazie stosowania butelek P E T. Niewątpliwie to jest groźne, ale te regulacje takie miejscowe ja uważam, że są mniej groźne, bo po prostu, no mówiąc szczerze, uchwała nie dała szans wojewodzie, ponieważ musiał jej, ją unieważnić ze względu na wadliwość prawną i kolizję z szeregiem innych przepisów, czy chociażby konstytucją. Mnie bardziej martwi problem tego, że transpozycje dyrektyw na poziomie krajowym będą jednak nie do końca właściwe i będą niewłaściwie bądź będą nie tylko niewłaściwie transponowane, ale będzie nam przyświecać inny cel niż ochrona środowiska, na przykład cel fiskalny. Jak niestety z pewnym rozczarowaniem muszę wskazać tutaj na dyrektywę dotyczącą e, tore-, ograniczenia torebek foliowych i transpozycję w Polsce, gdzie w moim mniemaniu ewidentnie e, Ministerstwu Klimatu przyświecała kwestia fiskalna, a nie ochrona środowiska.
Zakończmy rozmowę pozytywnym akcentem. Branża tworzyw sztucznych podejmuje szereg cennych inicjatyw w kierunku ograniczenia czy to wypływu tworzyw sztucznych na etapie produkcji, czy, czy zaśmiecania środowiska. Wiem, że P Z P T S również jest niejako w Polsce koordynatorem wielu takich inicjatyw.
Ja chciałbym Państwa zachęcić bardzo gorąco do tego, aby, aby przystępować do tych inicjatyw, które w efekcie nie kosztują wiele, kosztują oczywiście pracę i, i, i pewne wprowadzenie pewnej systematyki. Chciałbym tutaj powiedzieć na przykład o inicjatywę, inicjatywie Operation Clean Sweep. Krótko mówiąc, to jest w naszym tłumaczeniu zero strat surowca do środowiska, gdzie pewne procedury wypracowane przez naszych kolegów, przez nas tylko przetłumaczone na język polski, skutecznie mogą uszczelnić utratę surowca. Zresztą tutaj akurat w tym wypadku nie, nie dość, że działamy na dobro środowiska, ale na, do, na dobro własnej kieszeni, ponieważ jak wskazują analizy, około trzech procent jest utraty surowca w przedsiębiorstwie. Jeżeli się to przeliczy na żywą gotówkę, to są to również poważne pieniążki, więc chociażby z tego tytułu jest to istotne. Jest również platforma M O R, która jest w pewnym sensie, wpisuje się w szerszą inicjatywę Branży e, tworzyw sztucznych w kontekście dobrowolnych zobowiązań. Chodzi tutaj o e, rejestrowanie ilości materiałów e, z recyklingu użytych w gotowych wyrobach. Jak wiemy, Unia szczególnie ten element uważa za istotny, zresztą nie bez znaczenia, ponieważ czym więcej materiałów z recyklingu trafi do gotowych wyrobów, tym mniej będzie problemów z odpadami tworzyw sztucznych. Więc no to jest naprawdę istotny element, więc tutaj też, też wszystkie te kwestie są dostępne na naszych stronach i, i, i udzielamy pełnego wsparcia, jeżeli chodzi o informacje w naszym biurze. Dziękuję bardzo.